Witajcie w podcaście Archipelag Kompetencji. Nazywam się Aga Leśny i zapraszam Was bardzo serdecznie do refleksji nad kompetencjami w kontekście rozwoju zawodowego. W tym odcinku opowiem Wam trochę, jak to jest możliwe, że gra komputerowa może oceniać nasze kompetencje. Gry kompetencyjne, które najlepiej znam, to Archipelago i Clustermind, czyli dwa produkty z linii Competence Game. Obie gry były projektowane z taką intencją, żeby były porównywalne do badania kompetencji metodą Assessment lub Development Center. Assessment Development Center to kompleksowe badanie składające się z wielu rodzajów różnych zadań, sprawdzających nie tylko wiedzę oraz zdolności jakieś interpersonalne, np. kandydatów, ale również to, czy potrafią w praktyce wiedzę i umiejętności oraz swoje zawodowe doświadczenie wykorzystać. Ponieważ dobre badanie kompetencji to nie test predyspozycji zawodowych albo test osobowości, tylko sprawdzenie, czy człowiek wie, umie, potrafi i chce wykorzystywać deklarowane umiejętności. Gry Competence Game zostały zaprojektowane w partnerstwie projektantów gier z pracowni gier szkoleniowych i specjalistów na rynku w zakresie Assessment Development Center i innych metod badania kompetencji. Gra jako medium zapewnia nam to, że uczestnik nie czuje się obserwowany, co jest strasznie nieprzyjemne na normalnych assessmentach czy developmentach. Wciągająca fabuła, różnorodne zadania sprawiają, że dobrze możemy spędzić czas, zaangażować się, choć trzeba przyznać, że gry nie są tworzone dla przyjemności, tylko dla badania, ale mimo wszystko jest to przyjemniejsze niż realizowanie zadań na sali, gdzie obserwuje nas kilku asesorów. A sama fabuła gry pozwala zaprojektować szereg bardzo różnych zadań i czynności, dzięki którym możliwe jest badanie kompetencji. Żeby badanie kompetencji było możliwe, najpierw powstaje model takiej kompetencji, czyli jak my dokładnie tą kompetencję rozumiemy i w czym ona się przejawia w tych trzech obszarach, o których cały czas wspominam, czyli na poziomie wiedzy, umiejętności i postawy. Wytłumaczę to na przykładzie kompetencji Learning Agility. Learning Agility uważane jest za zdolność do szybkiej analizy własnych doświadczeń i wyciągania z nich konstruktywnych wniosków oraz umiejętność wykorzystania zdobytej w ten sposób wiedzy do skutecznej realizacji nowych zadań. No i to jest taka ogólna definicja. Teraz z czego składa się taka kompetencja w modelu behawioralnym? W ujęciu, które teraz Wam cytuję, kompetencja składa się z czterech czynników. W żargonie mówimy, które ładują daną kompetencję. Pierwszy czynnik to ciekawość, dociekliwość, dążenie do poznania. Drugi pozyskiwanie informacji, otwartość na inne punkty widzenia. Trzeci to elastyczność, kreatywność, innowacyjność. Czwarty odwaga, podejmowanie ryzyka, orientacja na szanse. Oczywiście wszystko w kontekście tej zdolności do analizy własnych doświadczeń i umiejętności szybkiego, zwinnego uczenia się. To wszystko dalej brzmi bardzo teoretycznie.
W związku z tym następnie specjaliści od badania kompetencji przemieniają te składowe, to co ładuje tą kompetencję, na konkretne wskaźniki behawioralne. Czyli na przykład po czym poznamy, że dana osoba prezentuje ciekawość, dociekliwość czy dążenie do poznania danej sytuacji. No a potem następnie do tego trzeba jeszcze dorobić skalę. To znaczy, że no dobrze, to teraz ciekawość na poziomie A to tyle, B to tyle, C to tyle, D to tyle. Czyli na przykład liczy się, ile razy dana osoba zadała pytanie, albo ile razy brała udział w dyskusji. Wskaźniki muszą być jak najbardziej policzalne i na ile to oczywiście możliwe, obiektywne. Następnie projektuje się jakieś zadania, gry, testy, gdzie dana osoba podlegająca badaniu kompetencji jest w stanie pokazać te zachowania, które sobie nazwaliśmy jako wskaźniki, lub sytuacje, w których mogłaby to zrobić, ale tego nie robi. No i wtedy wiemy, że nie ujawnia danej kompetencji. W klasycznym Assessment czy Development Center następnie taka osoba przechodzi przez te zadania, one trwają między 4-6 godzin. Jest obserwowana przez kilku asesorów, bo chodzi o to, żeby było jak najbardziej obiektywnie. W podobny sposób jak na Assessment Center, kompetencje są oceniane przez gry Competence Game. Projektanci wybrali kompetencje, które chcą, żeby były badane. Korzystali z różnych raportów badawczych oraz doradców w zakresie rekrutacji i rozwoju pracowników, jakie kompetencje będą w najbliższym czasie pożądane. Stworzyli do nich wskaźniki behawioralne, a następnie zaprojektowali grę, która umożliwia w swoich sytuacjach, w swoim przebiegu sprawdzenie, czy dane wskaźniki występują. Można powiedzieć, że gra w cudzysłowie obserwuje gracza. Rejestruje decyzje, akcje, które on podejmuje w konkretnej fabule gry. W Archipelago jest to praca agenta nieruchomości na tropikalnych wyspach, a w Clustermind są to 4 role osób pracujących w szalonym laboratorium badawczym. W naszych grach kompetencje również zostały określone konkretnymi wskaźnikami, co jest zaletą gry kompetencyjnej wobec zwykłego Assessment Center, że w czasie zwykłego Assessment Center kompetencja może mieć kilka wskaźników i maksymalnie można obserwować mało kompetencji, żeby to było wiarygodne. Natomiast nasza gra, na przykład Archipelago, bada 12 kompetencji i jest to możliwe, ponieważ posiada prawie 50 tak zwanych punktów pomiarowych, czyli rejestruje aż 50 decyzji czy zachowań, czy akcji gracza świadczących o danej kompetencji. A jak to wygląda w praktyce? No, na przykład w grze Clustermind może zdarzyć się taka sytuacja, gdzie ty jako pracownik danego laboratorium masz swoją robotę do wykonania, swoich klientów do obsłużenia, którzy się zaczynają irytować, bo już długo czekają, a widzisz, że kolega z laboratorium obok ma ich jeszcze więcej. No i teraz pytanie, co robisz? Czy obsługujesz swoich klientów, czy Wybierasz jakichś konkretnych, nie wiem, obsługujesz połowę swoich, potem rzucasz robotę, biegniesz do kolegi. To wszystko gra rejestruje i na podstawie algorytmu stworzonego przez specjalistów określa, co wybierasz w konkretnej sytuacji, czy zrealizowanie własnych zadań, czy pomoc innym osobom z działu i to wpływa na to, jak oceniana jest konkretna kompetencja. Oczywiście za tym stoi potężny model matematyczny przełożony na język programowania. Ponieważ punktów pomiarowych jest bardzo dużo, no to nie jest tak, że jeden błąd przekreśla nasze wysokie wyniki w danej kompetencji. W grze jest kilka, kilkanaście sytuacji, w której możemy powtórzyć jakąś akcję czy działanie i na tej podstawie algorytm obiektywnie ocenia daną kompetencję. To, co jest niewątpliwą przewagą gry kompetencyjnej nad assessmentem czy inną oceną kompetencji, jest to, że gra nie ma preferencji i nie ulega błędom poznawczym. Oczywiście profesjonalni asesorzy uczą się, kończą specjalistyczne kursy, jak unikać tego, żeby ich preferencje, czasem nawet nastrój czy pogoda wpływały na ocenę kandydatów. Natomiast jesteśmy tylko ludźmi. Czasem może się zdarzyć, że nie jesteśmy świadomi, że nie oceniliśmy kogoś najbardziej obiektywnie, jak to było możliwe, ponieważ ulegliśmy któremuś z typowych dla ludzi błędów poznawczych. Gra tego nie ma. Gry nie interesuje, jakiej płci jest gracz, jaka jest pogoda i w jakim ktoś jest nastroju. W związku z tym badanie metodą gry kompetencyjnej można porównać do takiego zrobienia zdjęcia. Pstryknęliśmy migawkę i mamy rzeczywistość taką, jak ona jest, nie taką, jaką chcielibyśmy widzieć, nie mamy tam żadnych filtrów. To, co warto w tym kontekście dodać, to fakt, że kompetencje nie są zmiennymi stałymi, tak jak cechy osobowości czy bardziej temperamentu. To znaczy możemy dane kompetencje rozwijać, a nawet zwijać. W związku z tym ich ocena po jakimś czasie może różnić się od oceny wykonanej wcześniej. Dlatego w takie gry jak Archipelago czy Clustermind nie powinno się grać za często. Rekomendacją ekspertów pracujących w Competence Game jest, aby nie grać częściej niż raz w roku. Niektórzy mogą bać się tego oceniania przez maszynę, przez komputer, mówiąc, że on nie widzi takim, jaka ja jestem, czy jaki ja jestem naprawdę. No to, co jest bardzo ważne, to to, że każde narzędzie diagnostyczne, aby było wiarygodne, musi rzetelnie i trafnie mierzyć to, do czego zostało stworzone. Competence Game przeszło przez bardzo złożony proces badawczy, gdzie sprawdzano, czy jako narzędzie spełnia odpowiednie standardy psychometryczne. W naszym przypadku były standardy dla testów stosowanych w psychologii i pedagogice. To, że maszyna nie będzie dla nas miła czy łaskawa w ocenie kompetencji, może nas trochę przerażać. Jednak prawda jest taka, że żeby się dobrze rozwijać, żeby dokonać dobrej diagnozy, dobrze jest stanąć w prawdzie i dowiedzieć się, jak tak naprawdę jest. Tylko wtedy możemy dobrze zaplanować swój rozwój czy ścieżkę kariery. Po badaniu Competence Game gracz otrzymuje raport z oceną kompetencji oraz wskazówkami rozwojowymi, a jego menadżer otrzymuje jego wyniki oraz wskazówki do współpracy z daną osobą lub wskazówki związane z rekrutacją. Raport gracza jest tylko i wyłącznie do jego wglądu, w związku z tym nikt go nie zobaczy i to jest dla niektórych przewaga badania kompetencji Competence Game nad Assessment Center, bo przy assessmencie jest tak, że raport gracza jest po prostu pisany przez asesora, więc ktoś go widział. Podsumowując, można powiedzieć, że gra kompetencyjna online ocenia nasze kompetencje na podstawie bardzo wielu punktów pomiarowych związanych ze wskaźnikami behawioralnymi danych kompetencji. Archipelago czy ClusterMind to są gry strategiczne przeznaczone do diagnozy poziomu kompetencji zawodowych, które wykorzystują zalety oraz wiele możliwości gier komputerowych oraz wiedzę ekspercką i biznesową twórców gier z zakresu diagnozy i rozwijania kompetencji zawodowych. Oznacza to, że jest to atrakcyjna forma badania kompetencji, ponieważ rozgrywka odbywa się w ciekawym interfejsie graficznym, towarzyszy muzyka, w związku z tym mamy tutaj taki efekt tak zwanej imersji. Zaletą jest też to, że to jest obiektywna metoda, czyli wyniki diagnozy są niezależne od osób przeprowadzających dane badanie oraz wysoką precyzją pomiaru wskaźników poszczególnych kompetencji, które zostały zweryfikowane metodami statystycznymi, potwierdzając standardy badań psychometrycznych. ClusterMind Competence Game nie może być 1 do 1 porównywane z sesją Development Center. No dlaczego? Na przykład w grze komputerowej duże znaczenie ma proces myślenia, ustalania koncepcji, zaangażowanie w realizację indywidualnych zadań czy nastawienie na poszukiwanie rozwiązań problemów. Natomiast podczas sesji Development Center dużo łatwiej można zaobserwować funkcjonowanie społeczne, na przykład aktywność w zabieraniu głosu w dyskusji, nastawienie na współpracę czy zachowania przywódcze. W przypadku chęci oceny, jak dana osoba funkcjonuje w grupie, no pewnie lepszy będzie assessment czy Development Center grupowy. Jednak należy tutaj wziąć pod uwagę, że gra komputerowa nie jest obciążona błędami, które powstają w procesie oceniania dokonywanym przez obserwatorów, w tym przypadku przez asesorów. Wyniki naszych badań wskazują, że diagnoza za pomocą gry komputerowej może dawać w niektórych obszarach pełniejszą informację o kompetencjach, tylko należy świadomie wybrać i rozumieć, co gra bada. Osoby, które interpretują wyniki, to certyfikowani partnerzy Competence Game, którzy przechodzą wielogodzinne szkolenie, podobne do szkolenia asesorskiego, gdzie rzeczywiście uczą się i dowiadują, jak dokładnie działa silnik gry, jakie są te punkty pomiarowe, jak wygląda behawioralny model kompetencji, zdają z tego egzamin, po to, żeby pomóc w interpretacji wyniku i podjąć decyzję, czy w przypadku konkretnej rekrutacji, czy programu rozwoju talentów, zastosowanie Competence Game będzie lepsze niż na przykład Assessment czy Development Center.
Jeśli zainteresowała Was idea kompetencji w rozwoju zawodowym i gier kompetencyjnych, zapraszamy Was bardzo serdecznie na stronę www.competencegame.com. Znajdziecie tam wiele informacji dotyczących badania kompetencji online. Na stronie znajdziecie również kontakt do certyfikowanych partnerów, z którymi można umówić się na badanie kompetencji online za pomocą Competence Game. Zapraszamy Was również na szkolenie certyfikacyjne Competence Game, po którego ukończeniu możecie stać się oficjalnym partnerem naszych produktów.